Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina dwudziesta druga szesnaście. No i mówię, coś tam jeszcze może mm, dogramy, jakiś filmik króciutki. A więc pamiętajcie o, o regulce, o disclaimerze takim prawnym, że nie jestem żadnym radcą ani doradcą, ani też nie biorę odpowiedzialności za wasze inwestycje. Też Państwa zapraszam do subskrypcji tego kanału. Będzie mi miło, że jeżeli ktoś z Państwa będzie subskrybował. No i jak ktoś będzie chciał, to też zapraszam na Discorda. A więc co? No to lecimy. Od co nam dzisiaj, co tam będziemy działać. A dzisiaj firma, która trafiła na tapetę do zrobienia analizy, jest to firma Kamada. Profil firmy, prognoza finansowa do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na kanale jest już zapodana. Kamada to jest to izraelska firma biofarmaceutyczna, jak napisali. Specjalizuje się w terapiach osocza i leków biologicznych, terapii immunologicznych, leków do leczenia chorób płuc, wirusowych, zapaleń jakichś hematologicznych. No więc jak ktoś z Państwa chce, no to można tam szczegóły sobie wyszukać. Jest tutaj strona. Na moim blogu klikniesz i sobie tam przeczytasz. Firma powstała w dziewięćdziesiątych latach, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, roku, tak jest, w Izraelu. No więc no, no tam kurwa napierdalają, bomby walą, a my będziemy inwestować w izraelskie firmy. No, dobre sobie. No ale dobra, niech będzie. Przychody mają sto czterdzieści milionów dolarów. No, to więc no jest jak jest. Zadłużenie niskie, tak, piszę finansowanie, tak. Gotówka, mm, mm, coś tam, co tam. I co tu więcej o tej firmie? Rozwój jakiejś terapii osocza. No to kurwa, my też w Polsce takie mamy firemki. Też my coś tam gdzieś kiedyś analizowaliśmy tą firemkę taką. Teraz jakoś wszędzie chyba staje się modne, tak? No i tak planują, że w tym roku może skoczą na pięćdziesiąt albo sto pięćdziesiąt procent zysku na akcjach. Nie wiem, kurwa, skąd ten, ten chat G P T wynalazł, kurwa, takie akcje i takie zarobki. No i sprawdzimy jeszcze dwa tysiące trzydzieści pięć. Ile przez te dziesięć lat by skoczyła firma do góry. No chat G P T planuje pięćset tysiąc procent, no przez dziesięć lat, że może ta firma wyskoczyć do góry. No to dobra, jak tego No to dobra. Chciałem jeszcze Wam podziękować, szanowni Państwo, bo mamy siedemset dziewięćdziesiąt siedem osób, które zasubskrybowały ten kanał. No fajnie, fajnie. Tak jak wczoraj mówiłem, że mi prędzej włosy kurna urosną, niż będzie osiemset ludzi. No mało się nie myliłem. Wczoraj dałem firmę Mili System, szanowni Państwo. I no ja na tej firmie zarobiłem około trzydzieści procent w jeden dzień. Wiele osób też się przyłączyło, też koło południa też zarobili po piętnaście procent. Nie wiem, czy ktoś w ogóle inwestował w tą firmę, tą wojskową, wojenną. Pro, y, nagrałem materiał, tak wprowadziłem ten materiał troszkę humorystycznie. Jak zawsze mam taki swój dziwny humor. No dobra, to lecimy, co to jest ta kamanda, co tu wychodzi. A więc, szanowni Państwo, tak naprawdę, co, co dobrego już było, to się już się, to już od dwa tysiące dwudziestego roku już wszystko już się wybrało. No, no to, to już się praktycznie to już jest musztarda po obiedzie, jeżeli chodzi o tę akcję. Ojej. No dostałem cynk, że te akcje mają tu gdzieś wypierdolić w górę. Szanowni Państwo, to jest raz, dwa, trzy świeczki są. Jakbym tu zrobił trzy świeczki, bym miał z tego trzy świeczki nawet już kurwa po tych korpusach pojadę, tak. To te świeczki jeszcze się zwalą do tego miejsca. Do, do, gdzie to ma być? Gdzie to ma być rajd? One się jeszcze zwalą. To mamy trzy kruki powstały. No. To jest taka piękna, taka piękna świeczka. O, z takim długim knotem. No, gwiazduje spadki, szanowni Państwo. Czy, czy w ogóle już spadki by były? Nie sprawdzałem tego. Czy jest szansa jakaś? No, no jesteśmy już kurwa w dupie, no co? Ludzie, ludzie, no to, to nie ma co czekać. No lecimy do dołu, no. No. Tu jest szansa, że tu może być zatrzymanie tutaj na cenie mm, no, tej, tej, tego kwadratu tutaj popytowego, czyli byśmy liczyli tę cenę, to no, sześć czterdzieści osiem dolara. Tu może być wyhamowanie. No. I tu mamy strefę podstaw popytu tutaj dodany. Podstaw popytu właśnie jest stworzony na, na tej strefie tej struktury mm, trójkątów.
Że tu może być odbicie, ale to dopiero tu, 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 rozumiecie? Tu może zawrócić, na tym miejscu. Między sześć czterdzieści jeden a sześć dolarów może tu dopiero być zawrotka, więc no jeszcze trochę tu się może zjebać ten wykres, no. Gdzie to już widzę, no. Tu jeszcze może jeszcze z sześć procent dobre polecieć, tak? Zanim to zrobi, zanim to się zruszy w, w tą stronę dom. Poza tym, no, sprawdźmy, gdzie w ogóle jakieś tam są y, linie, tak. No jak widzimy, no to tu jest pięćset w tym miejscu, więc tu jest strefa Dynapoli. Tu jest Dynapoli, tu jest strefa stworzona przeze mnie. Czyli ta, jak te jakby ukraińskie, ta niebieska i żółta, to mamy tutaj ceny pięć pięćdziesiąt dziewięć, pięć czterdzieści. To są ceny, gdzie po prostu wykres, no, no może, może próbować no, rozpocząć no, mm, zakończenie tej korekty i wzrost. Mm, czy to, czy to tutaj jest szansa, żeby to poszło w tym miejscu, jak tu narysowałem? Na postrachu popytu może, może. No, ale, no, ale na pewno nie w tych interwałach tygodniowych. Trzeba by było sprawdzić na jakichś innych tygodniach, czy może czterogodzinnych na przykład. Czy coś tu się szykuje. Co cztery godziny nowa świeczka będzie powstawać, więc to, co nam się szykuje, tu jest biała, tu jest biała linia, no to to, no, no, no pięć osiemdziesiąt to strefa będzie. Na razie interesuje ta strefa tutaj, ta, co zaznaczyliśmy. To gdzieś ta jest fioletowa linia, to jest fioletowa dwusetka, no kurna. Może szansa by tu była, może by tu szansa była, że ten wykres od góry jak poszedł, tak. Hmm, kurczę, tu się ciężko teraz maluje w tym wykresie. Ja pierdolę tu. No masakra. Tu by pokres, to jest szansa, że tu dojdzie, no strefy popytu. No i duża szansa, że tu może dobić. Nie wiem, czy do tego miejsca dobije. Trudno trudno powiedzieć. <laughs> Nie powinno do tego miejsca dobić. Tak. No i no i co? I jazda będzie, tak. Gdzieś tyle będzie jazda, tak może tak by wyszło mi z tego, tego pomiaru tej, tych dwóch trójkątów tutaj, tak. Więc yy, no To, to jest takie pierwsze, że możemy liczyć. Ale na co liczyć? No jeżeli pięćdziesiątka idzie w dół, kurwa, przebita jest ta setka, do dwusetka, to tutaj nie wiem, ja to nie widzę jakiegoś. Tu odbije się ten ruch, tu pójdzie trochę. Ile by poszedł trochę, jakby poszło trochę, nie wiem, jakby miało chęci. No kurwa, może dziesięć procent by poszło, tak. No nic. No i co? No i co? Lecimy w dół dalej. No co? Ja to nie widzę nic dobrego. No. Te tutaj strefy, no to one są porysowane tak, żebyśmy tutaj mogli coś podpatrzeć innego. No więc tak to wygląda. Ja tu tak... Hmm. Średnia na jeża to widzę tutaj już o taki wzrost dziesięć procent. Już, że już kurwa, tu się naszykują i tu idzie wzrost. To jest ta strefa. Zaznaczę ją na taki kolor może, dobra. O. Może jakiś inny kolor, tak, może ciemny. O. Taki ciemny zrobimy. Kurwa, ciemny też w ogóle. To się z kolorami to się bawię. No nie ma, nie ma, nie wiem czym to znaczy, to jakoś było widać inaczej. O, jak będzie takie czarne. Czarny kolor. Czarny kolor niech będzie. O. To jest ta strefa czarna. O. Jeszcze po, po, poszerzymy to trochę. No, czyli to jest ta strefa, gdzie tutaj, no, może być odbicie, ale to jest trend spadkowy. Tu, kurwa, no, no nie ma nic możliwości, żeby się Państwo tutaj się weszli w longa i zarobili. Nie będzie tutaj, no. No nie będzie, no nie będzie. Nawet już tak rysuję tak, jakieś kurwa dziwolągi, no. No dojdzie ta cena. Ta cena tutaj powinna dojść. No, no, no i tu może być odbicie. No. Tu może być odbicie. Hmm. Co dalej widzę na tym wykresie? Tygodniówki zobaczymy, przejdziemy. A więc ta strefa, no, Jeżeli tu nie zatrzyma się, tylko poleci jak, jak żebra, jak to się mówi, jak, jak woda przez druszak przeleci, to ona się zatrzyma na tym jebanym Dinapoli. I tu na tym Dinapoli tych yy, żółta i niebieska cena, tu się ją wyhamuje, tak? I tu jak ją wyhamuje, no to jest duże prawdopodobieństwo, że tu może zacząć się jakieś tworzenie wzrostów, tak? Jeżeli w tym miejscu i tam jak niektórzy planują, że teraz, teraz, to uważajcie, uważajcie, jest plan, że tutaj mają cynk, że tu będzie szło w górę. To jest ten kwadrat czerwony, czarny tutaj, o, że tu, no tu może być, tu, a tu tygodniówki, tu jedna świeca to tydzień czasu trwa, więc tutaj jeszcze ze trzy tygodnie, może cztery, do miesiąca potrwać. Mm, coś tu powinno się wytworzyć, tak. Także to jest w ciągu trzech miesięcy, tak mi się wydaje, coś wytworzy. No może te dziesięć procent tutaj wam jebnąć. Jakieś dziesięć, dwanaście procent, może to, może. I, i to byłoby, to byłoby aż, aż tyle. I jakby tak by poszło, no już kurwa, nie będę tego cudował, ciężko się cuduje. Tu by poszło tego miejsca, to wtedy byłaby duża szansa spadku do strefy, no, postrachu, tu postrachu, i więc ten wykres jakby tutaj doszedł, to macie czterdzieści procent spadku, tak, no. Czy, czy, czy chcecie, czy nie chcecie, to i tak. Czyli tak, jeżeli teraz cena tutaj spadnie tutaj w dół do tego miejsca, no to mówię, jest szansa, że ten wykres, no, jakiś tam zysk nieduży może zrobić. Czemu? Bo to będzie korekta, no, potrójna, no, potrójna będzie i jakoś to tak nie widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj byłoby, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, no tu coś. No musiałbym tu usiąść dokładnie, pomierzyć to wszystko, jak to wyglądają te nasze korekty tutaj spadkowe, żeby tutaj to wszystko rozjaśnić. A ten Nugent, co, co na niego zawsze narzekałem. O jej, chyba jakiś odblasku dostał, kurwa, no ten, ten na dźwigni grający. No bo ma chęci, żeby do mnie przyjść i mi tam dać to, to, na te korki, kurwa, słyszycie? Ta korki chce mi tam rzucić, to ochłapy parę groszy, no. Ja chyba, chyba jak tak dalej będzie, to chyba skasuję ten numer i żeby już, kurwa, z takimi ludźmi nie mieć w ogóle kontaktu. Ja to chyba nie wiem, to zawsze mi ktoś przyciągają jakieś wariaty. Hm. Takie bezdomne, kurwa, ludzie to nie mają jakiegoś poczucia, że ktoś cię uczy i najlepiej za darmo. No ale nieważne, to tak mówię, bo to nie ma co się, bo zaraz mi się uleje z buzi bardziej.
Kit w pałę z takimi ludźmi. Jest Discord, możecie Państwo na Discord wejść. No, jest on wyłącznie dla patronów wspierających mój content na YouTubie. Jak ktoś jest głuchy, nie rozumie, o co chodzi, no to niech wejdzie sobie na ten Discord i tam będzie informacja i, i poczyta. Nie ma, nie ma wchodzenia na Discord od tak, żeby wszystko widzieć. Jesteś moim patronem, masz odblokowany Discord i wszystko widzisz. A tak tylko zapraszam Cię do, do przedsionka, no się do, no tam zapraszam na ten Discord, nie ma problemu. Będzie dla Was miejsce przygotowane. Więc tak to jest. I zyski tutaj przewiduję, jeżeli ten wykres by tutaj się zwalił, to dosyć spore, do pięćdziesięciu czterech procent. E, ja zaznaczam możliwość wejścia od, od tego miejsca. No to jest w ogóle taktycznie, tak? Więc to jest taktycznie, że mimo że widzę wzrost, to możesz sobie taktycznie rozłożyć plan działania, tak? Tu masz plan działania od tego miejsca do czterdziestu procent możesz sobie zrobić taktycznie roz, roz, rozłożenie tej struktury. Ja tam w poprzednich filmach mówiłem, jak to taktycznie zrobić i możesz możecie Państwo sobie taktycznie tutaj zrobić planowane zakupy. Dlaczego tak? No bo nie wiem, no bo może no puszczę ten film i wariaci do wlecą w ten, te akcje i kurwa zacznie tutaj lecieć w górę, tak? Ja ostatnio też dałem ten mini system, ten wy-, wykres, ale mówię, kurwa, kupię te za stówę, czy za dwie stówy kupiłem. Te akcje za dwie stówy chyba kupiłem, czy więcej, jakoś tak. I później jeszcze raz dokupiłem, tak, jeszcze raz tą całą działkę. No i sprzedałem to z zyskiem, tak, no bo co, co ja będę trzymał? No i tak to właśnie wygląda. I ta spółka tutaj, którą my tutaj robimy, no ja tu nie widzę jakiegoś szału, szał pał był, ale dawno temu. Tu, tu była zawrotka, tu trzeba było się pakować. Taktycznie trzeba to rozumować. Na chwilę tu jest. Y, ogólnie, ogólnie bo jestem przekonany, że mm, te akcje już są w trendzie, tak, takim wzrostowym, dobrym trendzie w miarę, takim stabilnym, powolutku, więc jak tu mówią, że tam tysiąc procent mają szansę wzrostu, nie wiem, kurwa, gdzie te tysiąc wymyślili. Hmm. Nawet ja bym zrobił taki zwykły podział do takich pomiarów. No, no, nie wiem, no pięćset, pięćset by... Nie, no. Oni chcą, o, planują od pięciuset do tysiąca. Więc słuchajcie, jakby tak splanują, to ja, ja bym bardziej się przykładał, żeby to było. No ta cena może kiedyś być. Da, ale długo, długo to. Na czterdzieści jeden dolarów kiedyś może.
A więc byśmy od tego miejsca tutaj ruszyli. No, to z dzisiejszym dniem przykładowo, no to, to a gdybyśmy tą cenę zrobili, że to by się zjebało no, faktycznie do, do postrachu, do tego miejsca, tak, to ile by to było, tu wychodziło? No, no, no wtedy może by te około tysiąca było. Ale słuchajcie, nie ma co się nastawiać na takie coś. Jeszcze raz Państwu powiem. To jest taka tylko lipa, żeby Państwo tutaj w głowach zamącić. I tyle, no. Tyle, no. Ile by możemy liczyć maksymalnie, jakby to poszło, może na sto, może na, na, na sto sześćdziesiąt procent, jak to narysowaliśmy. To może. Na chwilę obecną to jest zysk, który powinien nas interesować. Więc pięćdziesiąt cztery procent uważam, że to jest realna cena, że kiedyś, kiedyś to możemy osiągnąć. Nawet jakbyśmy to osiągnęli przez ile lat? Przez cztery lata czy trzy lata, no. No więc to też to jest dobre. No więc to tyle, jeżeli chodzi o analizę. Miłego wieczoru życzę. Do następnego dnia. Cześć.